Zapuść tasiemki i powiedz nam swoje imię do kamerki.
Na tej chwili
Tu?
Tu, no.
Robert.
Robert, pozdrawiamy kogoś?
Wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich.
Wszystkich w pracy, wszystkich, co znam.
Dobra, tasiemki możesz puścić po wyskoku, na obiekcie ich nie puszczasz, dobra?
Sprawy.
Dwa kroki w tył. Dobra. I pamiętaj, że skaczemy na komendę go nie wcześniej. Idziemy na krawędź. Nie. Tasiemki trzymaj. Okej, patrz przed siebie. Ready, set, go!
Yeah! Zajebiście. Panowie, zaraz mogę jeszcze raz skakać. A!
Dobra, powoli się prostować, bo zaraz będzie z glebą nagranie.
O, ja pierdzielę.
Dobrze?
Ja myślałem, że to inaczej, nie?